Z biegiem czasu życie przestaje być proste. Nie jest tak łatwo, jak mogłoby się wydawać, oj nie. Ciągnie do hajsu, a jak nie ma ciągnąć, skoro go nie ma, nie możemy przecież ciągle udawać, że jest dobrze. Nie ma zapasu sił chęci Zaczynamy się różnić Przestajemy na tych samych falach nadawać Wydaje się nam, że wiemy co się święci, a to sprawia, że ręce zaczynają nam opadać. Dla jednych życie na ziemi to piekło, dla drugich to nie Eden Mimo, że do celu jeszcze daleko Szczęśliwy jestem Że jak na razie dotąd doszedłem Lata uciekają jak piasek przez palce Cieszę się, że mogę powiedzieć Kocham cię, tacie i matce Zaciśnięto mam pięść Dla tych, co w ciągłej walce Dla tych, którzy odeszli W górze dwa palce O, nie łam się Będzie dobrze, wiem, łatwo powiedzieć ale lepiej mieć nadzieję niż siedzieć i nic nie mieć. Chciałbyś nie wiedzieć, a najlepiej zniknąć. Mam klucz na ciebie, choć naprawimy wszystko. Naprawimy to Naprawimy to Naprawimy to Tak byśmy mogli znowu budować Naprawimy to Byśmy mogli zacząć od nowa Nieważne jakie jest źle A to, że mamy w sobie nadzieję i myśli te Przeżyjemy, bo weźmiemy w ręce życie Zaczniemy budować od podstaw A jak się zjebie coś, naprawimy to Nieważne jakie jest źle A to, że mamy w sobie nadzieję i myśli te Przeżyjemy, bo weźmiemy w ręce życie Zaczynamy budować od podstaw, a jak się zjebie coś, naprawimy to Nie ma mocy, która by nam tu mogła nadzieję odebrać To nie znacie wcale, man, że nie możemy czasem przegrać By potem wygrać, po upadku stać, żyć dalej Cieszyć się tym, co masz, chłopaku, lepszyć medale Nie zawsze wspaniale jest w życiu, a w naszym państwie szczególnie To całe zamieszanie to test, jak mamy tu przeżyć, to przeżyjmy wspólnie Razem tu zdecydowanie więcej działamy, gdzie? razem z dur. zasypują nam głowę, bo każdy chce żyć jak król zapominające społeczeństwie, idź pan w Nie mówią cóż o czołeczeństwie, żyjemy w kraju, gdzie naprawić coś jest ciężko Ale damy radę, pomału koleżko uwierz w to Wpadłeś w siedła, bo ktoś narobił bydła, tak bywa Czas na to być, to ty złapał za skrzydła Nieważne jak jest źle Mamy w sobie nadzieję i myśli Przeżyjemy go, weźmiemy w ręce życie Zaczniemy budować od poznaw A jak się zrobi coś, naprawimy to. to Nieważne jak jest źle A to, że mamy w sobie nadzieję i myśli Przeżyjemy go, weźmiemy w ręce życie Zaczniemy budować od poznaw A jak się coś zrepsuje, naprawimy to Osiągnąć wspólnie, ale musisz jeszcze raz zaufać. Wiem, że to trudne. Mamy to, czego innym brakuje. Nadmiar emocji, by wszystko uprościć. Bo moje serce jest pełne miłości. Kiedy stwierdzisz, że nie warto próbować, że zbytych fragmentów lustra nie umiesz dopasować, przyjdzie pora. Powiem, chodź tu, spojrzę ci w oczy i zaczniemy od początku. Nieważne, jak jest źle. Nadzieje i myśli te przeżyjemy, bo Weźmiemy w ręce życie Zaczynamy budować od podstaw A jak się zjebie coś, naprawimy to Nieważne jak jest źle A to, że mamy w sobie nadzieję i myśli te Przeżyjemy, bo Weźmiemy w ręce życie Zaczynamy budować od podstaw A ja się coś zjebsuje